Filmik do promocji mojej wystawy, nie? Twój ten obrazek, który ci dałem, już jest, już jest w ramce, nad tobą wisi.
A, to.
Też będzie, będę brał udział w tej wystawie.
No, no.
Będzie pan prezydent Wejherowa. Wszyscy moje kumple znajomi.
Ty którego masz tą wystawę?
Na cyckach napisane, na cyckach jest napisane.
ósmego marca. No akurat ma, a, mamy Sejm.
To jest, to jest środa, no, no, to lipowato. No ale, ale może przyjść po albo przed.
Mhm.
Mam nadzieję, że będzie, przyjdzie z Romanem.
No na pewno, no na pewno.
No, no, no.
Mm. Nie na cyckach, tylko na piersiach.
Na piersi, no, na jednej piersi.
Tak, na jednej piersi, tak.
<laughs> Na, na sercu. Bo nie robię wystaw, bo, bo żeby zrobić wystawę w Polsce, to trzeba po prostu, wie, sobie mieć chody. Ze wszystko trzeba zapłacić za wynajęcie sali, jak ja w tej chwili nie muszę, nie? Bo to jest, się załapałem się przy okazji. Wynajęcie sali, musisz catering, wszystko musi sam, artysta musi tutaj wszystko sam zasponsorować, wszystko sam musi stworzyć. Dlatego ja nie robię wystaw, bo po prostu mnie nie stać, po drugie, po co? Ja nigdy nie będę malarzem, artystą, bo nie,
No jak tak możesz mówić, no.
nie, bo wiesz, bo artysta to jest wtedy, jeżeli, kiedyś mi facet powiedział, jeżeli namaluję stówę i ją w Biedronce rozmienię, wtedy to jest artysta.
Jesteś artystą, no.
Jeżeli rozmienię w Biedronce stówę, którą namaluję, no to nie jestem artysta.
Ale.
Taki film promocyjny ja go wstawię przed wystawą, nie? Żeby, żeby ludzie, nie będę wysyłał zaproszeń, tylko na, na Facebooku. To będę jeszcze namaluję pa, parę obrazów. Między innymi tego też namaluję. Tego cwaniaczka.
Jakiego cwaniaczka?
Dyrektora, dyrektora muzeum. Dobra, idziemy do Jasia. Tego się miałem. Jasiu przeżywa ten to.